Panie doktorze, bardzo dużo mówimy o nowotworach onkologicznych, ale najczęściej o tych często występujących. O raku dróg żółciowych mówi się stosunkowo niewiele i rzadko. Proszę powiedzieć, z jakimi problemami zgłaszają się pacjenci, jakie objawy mogą wskazywać na ten nowotwór?
Rzeczywiście rak dróg żółciowych to jest rzadki nowotwór. Na dwieście tysięcy pacjentów onkologicznych z rozpoznaniem nowotworu złośliwego mówimy o tysiącu siedmiuset chorych rocznie. To na tle raka jelita grubego prawie dwadzieścia tysięcy pacjentów, rak płuca około ponad dwadzieścia tysięcy pacjentów. To rzeczywiście rzadki nowotwór. Do tego to jest nowotwór taki heterogenny, kilka chorób w, w jednej. Mamy raka dróg żółciowych wewnątrzwątrobowych, raka pęcherzyka, raka zewnątrzwątrobowych dróg żółciowych. Kilka chorób naraz, finalnie rzadka choroba nowotworowa. Biologia tej choroby jest uzależniona od lokalizacji anatomicznej, w związku z tym problemy, z którymi się zgłaszają pacjenci, też będą inni. Łatwo jest, kiedy mamy nowotwór w drogach żółciowych zewnątrzwątrobowych. Drogi żółciowe są nam potrzebne do tego, żeby kanalizować, czyli zbierać żółć i wyprowadzać do przewodu pokarmowego. Czyli jak mamy ucisk gdzieś w drogach żółciowych zewnątrzwątrobowych, no to będzie żółtaczka. Bardzo łatwy objaw, każdy go zauważy, każdy szybko zgłosi się do lekarza. Gorzej, jeśli takiej sytuacji nie mamy, a to tak by się kojarzyło, rak dróg żółciowych, czyli żółtaczka. Żółtaczka jest stosunkowo rzadko objawem tego, tego nowotworu. Najczęściej będą to objawy niespecyficzne, to są bóle brzucha, prawego podżebrza, to jest utrata masy ciała, niezamierzona utrata masy ciała, to są stany podgorączkowe, to są nawracające zapalenia dróg żółciowych o takiej niejasnej etiologii. Także ta symptomatologia bywa, bywa bardzo różna, a bardzo częstym objawem, szczególnie raka wewnątrzwątrobowych dróg żółciowych, będzie brak objawu, ponieważ wątroba wewnątrz jest nieunerwiona i te nowotwory rozwijające się wewnątrz wątroby głęboko nie dają żadnych objawów, dopóki nie, nie spowodują albo nacieku bezpośrednio na drogi żółciowe, albo rozciągnięcia torebki wątroby, ale w tej sytuacji będziemy mówili już o chorobie zaawansowanej. W związku z tym e, większość problemów tych pacjentów to jest przede wszystkim trudna diagnostyka i diagnozowanie chorych w późnych stadiach zaawansowania. Większość pacjentów nie kwalifikuje się do, do metod leczenia radykalnego, powiedziałbym około co najmniej sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent niestety w, w, w naszych warunkach. No, więc z czym się mierzą ci pacjenci? Z zaawansowaną chorobą nowotworową, do którego, do której, której leczenie też w ostatnich latach gdzieś tam się dynamicznie zmieniło i na tym tle no, wypadamy blado.
Czyli, jak rozumiem, dopiero stadium zaawansowane właściwie daje objawy i właściwie większość pacjentów dopiero w stadium zaawansowanym jest diagnozowana.
Najczęściej tak, no, chyba że w takim miejscu w drogach żółciowych niewielki nowotwór się zlokalizuje, że szybko da objawy, chociażby rzeczoną żółtaczkę w przypadku zewnątrzwątrobowego raka dróg żółciowych, chociaż tutaj też nawet jeśli ten nowotwór jest niewielki, to bardzo trudny, jeśli chodzi o resekcję. Nie da się w obrębie dróg żółciowych tak dowolnie wycinać nowotworów i to niekiedy pacjenci rzeczywiście się dziwią, mówią, no jak to guz półtorej centymetra, a chirurg mówi, że jest nieresekcyjny. Półtorej centymetrowa zmiana w obrębie piersi, płuc, gdziekolwiek, no to jest mikronowotwór. A tutaj tak, to będzie już ogromny nowotwór, duża zmiana nieresekcyjna. Także rzeczywiście tu mamy problem z, z wczesną diagnostyką i to nie tylko wynikającą z jakichś niedoborów organizacyjnych czy sprzętowych, ale po prostu takiej biologii choroby.
Pojawiają się nowe metody leczenia, takie jak immunoterapia w Polsce i jeszcze niedostępne. Jak one mogłyby zmienić sytuację pacjentów z tym nowotworem?
Rzeczywiście w ostatniej dekadzie w ogóle w onkologii immunoterapia, leczenie personalizowane, celowane to jest coś, co zmieniło totalnie obraz gry. W przypadku nowotworu dróg żółciowych ostatnie dwa trzy lata pokazały, że rzeczywiście te dwie gałęzie, takie jak immunoterapia i leczenie celowane, też udowodniły swoją skuteczność. Tutaj między innymi dodatek immunoterapii do klasycznej chemioterapii, która nadal jest podstawą leczenia, ale poprawia ta immunoterapia efekty tego leczenia. Nie tylko wydłuża mediany w całej grupie pacjentów, ale dla pewnej grupy chorych, których nie jesteśmy w stanie zdefiniować, znacząco wydłuża przeżycia. Tak? Podwaja na przykład przeżycie, szansę na przeżycie trzech lat, co już jest takim parametrem, parametrem istotnym. Także to jest, to jest immunoterapia. To jest kwestia tego leczenia sprofilowanego molekularnie. Tu mówimy o drugiej linii leczenia dopiero, ale żeby myśleć o leczeniu sprofilowanym, no to musimy znać profil molekularny tego guza. Tu znowu napotykamy w naszym systemie dzisiaj problem, ponieważ nie mamy procedur takich zorganizowanych przez płatnika do tego, żeby rozliczać takie badania molekularne. Jak leczymy pacjenta z rakiem płuca, no dzisiaj bardzo rzadko znajdziemy ośrodek, który by podjąłby się leczenia tylko na podstawie badania histopatologicznego. Mamy dzisiaj pełną diagnostykę molekularną dostępną, dobrze finansowaną, za tym stoją terapie, no a tutaj nam tego, tego brakuje. W związku z tym rzeczywiście ta grupa pacjentów, no z tej perspektywy, jak patrzymy na standardy wytyczne europejskie, a naszą taką codzienną rzeczywistość, no to nam to gdzieś tam skrzeczy bardzo mocno. Liczę na to, że oczywiście to się zmieni. Zawsze tak jest, że pojawiają się pewne przełomy, czekamy na, na zmianę. No tutaj to, to wyzwanie i problem polega na tym, że gdzie w innych obszarach czekamy na jakieś, nazwałbym to w cudzysłowie, cukierki, czyli coś takiego ekstra dla jakichś wąskich grup, to tutaj czekamy zupełnie na podstawowe tera- terapie, ponieważ dzisiaj ilość dedykowanych programów lekowych, nowoczesnych terapii dla tej grupy pacjentów wynosi zero. To po prostu to jest biała kartka. Nie tylko z perspektywy takiej diagnostycznej, że nie robimy badań molekularnych, ale chociażby z perspektywy tego standardu, jeśli chodzi o zaawansowanego raka dróg żółciowych i, i właśnie dodatek e, immunoterapii. No ale ja pozostaję optymistą, mam nadzieję, że tak jak w innych obszarach gdzieś tam to się zmienia i, i tutaj też to się, to się zmieni. Coraz więcej na szczęście o tym rzadkim nowotworze mówimy, a mówimy właśnie przy okazji takich sytuacji, że coś nowego się pojawia. Nie mówiliśmy przez dziesięć lat, jeśli mieliśmy do dyspozycji tylko chemioterapię, nie był, były różne próby podejmowane terapii ukierunkowanych, które kończyły się niczym, no to nie było o czym mówić. Dzisiaj jest o czym mówić na szczęście i oby jak najwięcej mieliśmy do powiedzenia w przyszłości też na temat leczenia tego nowotworu.
Na dziś jednak jest to jeszcze biała kartka, jak pan wspomniał, jeżeli chodzi o, o nowoczesne metody leczenia. A proszę powiedzieć, miał pan pacjentów, którzy otrzymywali już immunoterapię, czy w ramach R D T L, badań klinicznych, czy może kupowali sami? Jak, jak widział pan, jak widzi pan efektywność tego leczenia?
Tutaj Dla nas immunoterapia to nie jest jakieś magiczne leczenie. My, my te leki stosujemy w innych obszarach terapeutycznych. Co więcej, to są dokładnie te same preparaty bardzo często. Także my widzimy efekty immunoterapii. W przypadku tego nowotworu rzeczywiście mam doświadczenie, jeśli chodzi o, o stosowanie tego leczenia, czy to w ramach badań klinicznych, czy to właśnie dostępu w różny sposób. Najczęściej niestety na, na dzień dzisiejszy po prostu pacjenci pytając, jaki dzisiaj standard terapii, czy coś więcej oprócz tej chemioterapii istnieje, wiedząc, jakie jest rokowanie i będąc o tym informowani, mówimy, no tak, jest immunoterapia, która jest zarejestrowana, można sobie teoretycznie i praktycznie ją kupić, bardziej z tą częścią praktyczną, ponieważ to są terapie wysokokosztowe. Także rzeczywiście mamy pacjentów, no i to doświadczenia takie jak w badaniach klinicznych, to znaczy to nie jest leczenie, które wyleczy pacjentów wszystkich. To jest leczenie, które dla pewnej grupy chorych stwarza szansę długoletnich remisji. Problem immunoterapii, i to nie tylko w obszarze raka dróg żółciowych, ale generalnie, polega na braku dobrze określonych czynników predykcyjnych. Czyli na stu chorych, jak odpowie nam dwudziestu, my nie jesteśmy w stanie wskazać, że ta dwudziestka im należy to leczenie podać, bo oni będą mieli największą korzyść. W związku z tym musimy podać wszystkim, żeby tą grupę wyłapać. I takich pacjentów mamy. Mam pacjentów, u których, którzy czy to w ramach badań klinicznych, czy właśnie jakiegoś dostępu na własną rękę z tego leczenia zaczęli korzystać dwa, trzy lata temu i, i ciągle funkcjonują, tak? Czyli mówimy o, o, o przeżyciach trzyletnich, co w raku dróg żółciowych no jest, jest rzadkością. I tutaj rzeczywiście widzimy takie, takie, takie pojedynczych pacjentów. No chcielibyśmy, żeby ich było więcej, bo chcielibyśmy, żeby więcej pacjentów mogło być eksponowanych na to leczenie, no ale do tego potrzebujemy chociażby programu lekowego.